3, 2, 1, start. Prawy 3 zacisk. Prawy 3 przyciąć. Prawy 3 przyciąć. Prawy 3 zacisk spoko. Zacisk spoko. Beczka prawą. Lewy za dwiema wypuść. Wypuść i do końca. Lewy nawrót za dwiema zacisk. Beczka prawą. Beczka prawą. Lewy dookoła razy dwa. Razy dwa. Pierwszy. Drugi. W lewo za beczką. W lewo za beczką. I prawy nawrót za dwiema. Zostań. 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 Lewą. Prawy dwa za trzema. I wyjeżdżamy. Lewy dwa otwiera. Lewy trzy przyciąć. I lewy trzy późno. Lewy trzy późno.